Wrocław, LAN GamersInvasion, Galeria Dominikańska. Ze mną gracze M S C, czyli Music.
drunkeD.
eVy.
Panowie, przez fazę grupową przeszliście jak burza. Wygraliście wszystkie swoje mecze. Rozkomentuj dwa pierwsze. Jak pamiętasz oczywiście, z kim graliście.
Dwa pierwsze to chyba było Narcotics, tak, to mapa była K N i, i coś jeszcze, nie, nie pamiętam, ale no, no w porządku, przeciwnicy nie kampili, ale oporu no, nie postawili niestety. Także szybciutko, raz, dwa i następnych.
Oporu nie było, tak?
Nie, nie było strasznie. Drugi, e, drugi był G T F. E, graliśmy Matmatę Tujankę. Chłopaki nie wychodzili z respa, ale i tak to im nie pomogło, bo najwięcej chyba do siedmiu dostaliśmy i ogólnie tak po maśle.
A co, co myślisz o tym rozwiązaniu, które przyjął T-Ship, że e, gramy dwa, dwa razy mecze w fazie grupowej, teraz z tymi meczami rewanżowymi. Dobre to jest rozwiązanie, czy zbędne?
No, to znaczy na pewno ogranicza trochę czas, ale no wolałbym na przykład zrobić dwie grupy po sześć i żeby cztery wychodziły, żeby no, zagrać z, no, z różnymi przeciwnikami, nie tylko z dwoma po dwa razy. Ale no nie jest źle, ogranicza jednak te parę godzin zawsze.
No to ogólnie zrobił głównie ze względu na galerię, bo ograniczyły go te godziny. Musiał parę meczy za dużo miał ze względu na opóźnienia i postanowił właśnie, że jest o sześć meczy mniej w ten sposób i że po prostu tak chciał nadrobić ten czas, który mu zabrała ta galeria. Nie?
Za momencik będziecie grali pierwszy mecz jednej czwartej, jednej czwartej playoffów, finałów z, przeciwko GamersInvasion. Jak? Jak nastawienie przed tym meczem?
Znaczy się, myślę, że dobrze, już wiemy, że będziemy tu Jankę grali, no dobrze chyba wszystko, nie jest źle, taktyka przygotowana i będzie okej.
Czyli rozumiem, że przechodzicie dalej i będziecie grali z Oxid, tak?
No raczej na sto procent, nie? Jeszcze zobaczymy, co pokaże GamersInvasion, bo ja mam z nimi złe wspomnienia z Poznania na Tujance, ale myślę, że teraz damy radę. Nie ma Kłama, nie ma Jury, także na luzie, a Oxid to zobaczymy, co pokażą, bo chłopaki online karają mocno, a teraz póki co to tylko Vance coś gra, nie? Także zobaczymy, czy są naprawdę tacy mocni, na jakich wyglądają.
E, G T F zostało zdyskwalifikowane, za co nie będziemy mówić, e, ale pojawiły się, pojawiły się takie pomysły teraz niedawno, że lepiej było kogoś za nich wrzucić, e, za to G T F, z ich, z ich grup wrzucić i żeby Oxid grał na ten jednej czwartej finałów. Jak myślisz, czy to miało rację bytu, czy sprawiedliwie jest bardziej tak, że przeszli od razu do jednej drugiej finału?
Nie, to jest naprawdę sprawiedliwe, że przeszli od razu, bo według mnie no G T F no, zrobili co zrobili, jako drużyna jedna osoba odpowiada za całość i tak dalej. Dobrze się stało, w sensie dobrze się stało dla Oxid, ale nie powinno być żadnych zamian. Dyskwalifikacja to dyskwalifikacja, bez żadnych tam roszad.
Co myślisz o, co myślisz o imprezie? Jak ci się podoba tutaj? Masz porównanie z innymi imprezami, także yy, plusy, minusy.
Wiesz co, mi się podoba miejsce, jest dużo miejsca, jest, ludzie w ogóle się zatrzymują, impreza otwarta, są ciekawi, pytają nawet się, czy można dołączyć. Ship tutaj fajnie to ogarnął wszystko, opóźnienie jest praktycznie zerowe, wszystko jest na czas póki co, dzięki tam dodatkowej wygospodarowanej godzinie. Kompy, była mała awaria, ale wszystko ogarnęliśmy, także mi się bardzo podoba, nie? W porównaniu do Poznania czy do Warszawy to myślę, że jest lepiej.
Twoje to przy turnieju.
No, chciałbym, żebyśmy my byli jako pierwsi, F L S i może Rewind. Tak myślę, że Rewind.
Yy, dobra, dobra. Pula map w fazie grupowej. Co o niej sądzisz?
Znaczy wiesz co, no nie ma monotonności, tak, bo gramy online, to gramy Burg, T J, czasami Danville, tak, a tutaj pogramy sobie Train Station, pogramy Decoy, no jak ktoś chce wygrać lana, to musi potrafić grać wszędzie, tak, a nie jakieś stałe schematy, także fajny plus, nie.
Yy, Okej. Jeszcze jedno pytanko i puszczę was, bo za chwilę będziecie grać. Yy, jak było z waszym dojazdem tutaj? Długo jechaliście? <laughs> Krótko?
No, z mojej strony, właściwie z Iwiego też to było no, siedem godzin stania w pociągu bez przerwy, taki ścisk, tłok. No ale daliśmy radę jakoś tam z pomocą lekką napojów różnych i dojechaliśmy jak najbardziej, w porządku było.
A jak twoje odczucia?
No myśmy jechali od Poznania tym samym pociągiem, w, pociąg w drodze jestem od ósmej trzydzieści do dwudziestej, to ponad tam dziesięć godzin, także strasznie zmęczony byłem, ale spoko, wesoły pociąg był. <laughs>
Dobra, abyśmy już nie mieli okazji rozmawiać, to pozdrowienia.
No ja chciałem przede wszystkim wszystkich sponsorów pozdrowić, Disconnect, Atomic, Slow, no i wam, no oczywiście tatę, mamę, wszystkich tam Kaska, całe M S K i wszystkich, z którymi grałem w ogóle online.
No na pewno rodzinę, na pewno Dom Wita, całego Disconnecta. E, wszystkich, którymi grałem kiedyś, chłopaków tutaj z imprezy, którzy grają z nami i tych, których nie ma, Ferisa, Hiszpana i resztę, z którymi grałem.
Dobra, dzięki bardzo za wywiad.